Po moim ostatnim materiale Xayoo przyznał się, że obrzydliwe wiadomości do piętnastoletniej Wicki należały do niego. W międzyczasie zaliczył dziwną odklejkę na Twitterze, jego koledzy jednogłośnie stwierdzili, że przekroczył granicę,
No od, od, totalnie, ja, mój mózg dalej nie jest w stanie uwierzyć w to, co się stało.
a sam Marcin na koniec trochę się przyznał, ale jednak zwala winę na innych. Dzisiaj wszystko przeanalizujemy i powiem wam, czy napłynęło coś nowego w kontekście ksajowo-spermiarskiego procederu. Dodatkowo pojawiły się nowe dowody i nagrania do ostatniego napadu na streamerkę i coraz więcej osób poddaje ten napad pod wątpliwość. Biuro byłego wspólnika Buddy zostało spalone oraz ukradziono mu czołg, a Józef w prywatnej wiadomości zdradził, kto mógł za tym stać. A na koniec Robert Pasut sięgnął nowego dna w aferze tajlandzkiej i nagrał swoje tłumaczenia. W jednym z ostatnich odcinków gadaliśmy o napadzie na bardzo znaną streamerkę, czyli Amouranth. Celem napadu miało być obrabowanie jej z kryptowalut, którymi chwaliła się jeszcze kilka miesięcy temu. Jak pewnie pamiętacie, to temat był o tyle kontrowersyjny, że dziewczyna w trakcie samego napadu pisała tweety o tym, co się dzieje. I sporo osób już wtedy podejrzewało, że cała sprawa może być ustawką. Mimo że informował o niej oficjalny profil policji z Houston, a streamerka deklarowała, że została uderzona pistoletem. Aczkolwiek portal Dexerto dotarł do ekskluzywnych nagrań z całego zdarzenia. Ekskluzywnych, czyli streamerka po prostu sama im to wysłała. No i widzimy tam, jak wyglądało same włamanie. Na nagraniu słyszymy, jak mężczyźni krzyczą: gdzie są pieniądze? Gdzie są k***a kryptowaluty? Za***cie. Nie wycinajcie tego z kontekstu, proszę. Oraz słyszymy, że sama Amouranth jest przerażona, co pokrywałoby się z tym, co pisała na Xie. Dodatkowo pojawiły się dowody w postaci nagrania śladów krwi na jej posesji oraz zniszczonego płotu. Mimo wszystko wciąż spora część osób absolutnie w to nie wierzy. I faktycznie ciężko nie uznać tego wszystkiego za scam albo chociaż próbę polecenia na chmurce tej całej teorii tragicznej sytuacji, bo nagle jeden z portali dostaje jakieś wcześniej niepublikowane nagrania, a sama pokrzywdzona pojawia się na różnych wywiadach, gadając o całej sytuacji. Patrząc na to, że w ciągu ostatniego roku jakoś specjalnie głośno nie było o paniu Amouranth, to jakoś turbo zdziwiony nie jestem, że próbuję tę sytuację spienić. Jak wiadomo, w dzisiejszych czasach fansiary zrobią wszystko, żeby chociaż chwilę o niej było głośno w internecie. Jednak, jak donoszą media, w całej sprawie zostało zatrzymanych już czterech podejrzanych. Co ciekawe, to wszyscy to nastolatkowie, z których najmłodszy ma zaledwie szesnaście lat. Podano nawet dokładne dane każdego z nich, więc no, brzmi to całkiem legitnie. Jak myśleliście, że Robert Pasut sięgnął dna, to za rogu wyjeżdża kolejny temat, który jest jeszcze głębszym zjazdem windą do piekła. O co chodzi tym razem? Robert wyruszył w podróż do Tajlandii. Destynacja pewnie nieprzypadkowa, gdyż kraj słynie ze swojej turystyki. Podczas wycieczki Pasut poznał kilka osób, wśród nich jedną Tajkę, z którą wspólnie zaczął imprezować i wspólnie zaczęli się upijać. Po czasie udał się z nią do hotelu tuk-tukiem, jednak ta z powodu upojenia zasnęła w trakcie drogi. Gdy dotarli do hotelu, dziewczyna wstała i poszła do toalety, a w międzyczasie Robert zdążył się pochwalić widzom zapasem Viagry i oddał mocz do umywalki. I zapowiedział, że jak dziewczyna wyjdzie, to ten nie da jej spokoju.
Ale mam przejebane. Jak ja, jak ja posmakuję tej pi... kurwa azjatyckiej, to ja nie dam jej spokoju, bo ja już wiem, jak to będzie, nie?
I gdy Tajka wyszła z toalety oraz ponownie zasnęła, Pasut dotrzymał słowa i rzeczywiście nie dał jej spokoju.
Dosia, patrz! To dla ciebie, Dosiu.
Zaczął dotykać jej pośladków, a po sugestiach czatu, że e, może być to ladyboy, ten stwierdził, że zacznie to weryfikować, dodając od siebie obrzydliwe teksty.
I twoja pupcia? O tutaj. O. Ta cipka ma być moja, kurwa. Ta słodka, ciasna cipka ma być moja. No.
Wszystko wyglądało bardzo źle. Wiele osób spekulowało, że dopuścił się przestępstwa na nieprzytomnej kobiecie, co w Tajlandii jest piekielnie surowo karane. Więc gdy zorientował się, czego się dopuścił i że widzowie mogą zacząć zgłaszać to wszystko do tamtejszych władz, stwierdził, że wyjedzie z kraju.
Ku uciesze widzów komentował jej zapach, porównując go do tajskiego curry. To była przemoc. W Tajlandii za takie zachowanie grozi nawet do dziesięciu lat więzienia. Pasut doskonale to wiedział, dlatego kilkadziesiąt godzin później był już na Filipinach.
Przy okazji kasując cały zapis transmisji. Internet wybuchł, pojawiło się masa artykułów mówiących o gwałcie. Jeden z TikToków, który mówił o sytuacji, zdobył blisko cztery miliony wyświetleń, więc Pasut postanowił odnieść się do sprawy jeszcze szerzej. Po pierwsze stwierdził, że nie dotykał kobiety w miejsca intymne, a chciał tylko zweryfikować, czy nie jest to ladyboy, no bo czat losowych błaznów na Kiku śmiał się, że kręci z facetem.
Przepraszam was, ale pisaliście mi, że, że jeżeli to jest facet, no to, to też jest problem i też zostałem oszukany, więc powiedzmy zerknąłem z bliska. No.
Zdementował informację, że włożył jej rękę pod bieliznę i zaznaczył, że nie doszło do stosunku.
W ją klepnąłem też, kurwa, no takie, no może trzeba było. Wiecie, to zaglądanie było takie po prostu przez Trans T V, tam zaglądali, ja też zajrzałem, no i po prostu może to było trochę niewłaściwe, nie, nie było to nic z wykorzystania e, na pewno nikogoś.
I ponoć po zakończeniu streama opuścił pokój po to, aby samemu upijać się w pojedynkę. No i jedyne, do czego się przyznał, to że faktycznie wąchał jej dupę i rzucał obrzydliwe komentarze.
To z jakiegoś powodu powąchałem jej dupę, ale to nie było tak, że pachniała jak jakieś kary, tylko że tak powiedziałem, bo tak pierdolę, no ale po prostu nie wiem, czemu powąchałem jej dupę, to było dziwne, no może po prostu Yy, alkohol czy coś, no może za bardzo ten. No ją alkohol poskładał, mnie poskładał.
Kim się kurwa ten chłop stał? Przykro się na to patrzy, szczególnie jako wieloletni YouTube'owy widz. Cała sprawa jest po prostu obrzydliwa, co nie jest nic nowym w kontekście Pasuta. Pytanie tylko, do którego momentu te granice będą przekraczane. Partnerem kanału jest K F D, czyli polski producent jakościowych supli, a z kodem KONOP dostaniecie zniżkę na wasze zamówienie. Niedawno informowałem was o tragicznej śmierci Krzysztofa Kononowicza. Parę dni temu odbył się jego pogrzeb na cmentarzu parafialnym w Białymstoku. Ceremonię organizował Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, ponieważ nie było rodziny ani spadkobierców, którzy mogliby się zająć tym tematem. Na ceremonii pojawiło się naprawdę dużo ludzi w przeróżnym przedziale wiekowym, chcących pożegnać Krzysztofa. Jak się okazało, całość była transmitowana na żywo. Zarówno na YouTubie, jak i na TikToku wiele osób w międzyczasie robiło zdjęcia i nagrywało. Patrząc na to, jak wyglądał pogrzeb Majora, to nie ciężko wywnioskować, że Krzysztof nie chciałby jego ceremonia także była transmitowana.
Wojtka, nawet na pogrzebie musisz nagrywać, człowieku?
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na pogrzebie Majora Suchodolskiego Konon wdarł się w awanturę, wyrywając telefon człowiekowi, który nagrywał całą ceremonię.
Wstydu nie ma! Wstydu nie ma, człowieku!
Tym razem nie doszło do podobnej sytuacji, ale wyraźnie było widać na nagraniach zażenowanie ze strony osób, które faktycznie przyszły się pożegnać z mężczyzną. Ostatnio w internecie nastąpił dziwny zbieg okoliczności, ponieważ wraz z wyjazdem Kamila Labudy i Grażynki na krakowskie ulice, media obiegła informacja, że w nocy z dziewiątego na dziesiątego marca około drugiej w Pruszkowie doszło do pożaru budynków biurowych i hal na terenie dawnego skupu złomu byłego wspólnika Buddy. Czyli jak wiadomo, robimy wyżej Jose Kolekcjonera. Oprócz zniszczenia biur oraz hali z miejsca zniknął charakterystyczny czołg, który był symbolem tego miejsca. Pierwszą osobą, która poinformowała o całej sytuacji, był szalony reporter, który to skomentował, że teraz zaczyna się ostra gra. Więc dużo osób zaczęło łączyć Buddę z tym całym podpaleniem oraz zawinięciem czołgu. Szczególnie, że Jose zarzucał Buddzie w przeszłości, że nakłaniał go do spalenia magazynu Illegala. Kamil L. na te zarzuty odpowiedział tym zdjęciem na kanale nadawczym, który jest w sumie całkiem śmieszny. I tutaj zaczyna robić się dziwnie, ponieważ Jose opublikował nagranie z pogoni za skradzionym czołgiem,
Proszę zobaczyć, jak się ładnie czołg kradnie. Trochę pod zakaz jadą. Nie jadą autostradą. Czyli mają opracowaną drogę wyjazdu.
za którym ciągnął się sznur samochodów. Przyznam, że to dość specyficzne, by nagrywać całe wydarzenie i nie podjąć jakichś kroków, by nie wiem, na przykład zatrzymać tych złodziei albo wezwać jakieś służby do pomocy. Zapytałem Jose o ten filmik, jak jedzie za czołgiem i napisał: padłem w panikę jadąc za nimi, ponieważ rozpoznałem po prowadzącym busa, że to ten sam człowiek, który przez dwanaście lat serwisował mi ten sprzęt. A więc słowo przepraszam teraz nie załatwia sprawy. Wpadli na głupi pomysł, więc teraz niech poniosą konsekwencje. Więc mamy już jakąś konkretną informację, skoro ktoś serwisował czołg przez dwanaście lat i nagle go ukradł, to w sumie chuj wie, o co chodzi. Chwilę potem Jose jeszcze dopisał, że dla dobra śledztwa nie może obszerniej powiedzieć o sprawie, ale spilnął ciekawostkę, że cała afera związana jest z kradzieżą projektu Illegala i zaangażowaniem osób takich jak Boxdel. Czeka długo, bo chce ujawnić wszystkie osoby, które stoją za całym procederem. Dał znać, że dalej robi film o Buddzie z Patrykiem Vegą, a na koniec dodał, że każdy zostanie rozliczony. Więc roszady w kuluarach trwają. Jestem ciekaw, czy dostaniemy na te słowa jakieś dowody. Zakładam, że to są jakieś prywatne rozrachunki. Kij wie, w tym uniwersum wszystko jest możliwe, chociaż nie wiem, co Budda mógłby osiągnąć poprzez spalenie magazynu Jose. Niektórzy wskazują też, że Jose sam sobie to wszystko zrobił. A jak było naprawdę, zobaczymy w przyszłości, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie, żeby nie pominąć żadnych update'ów. Jutro o dwudziestej na moim Discordzie będzie opcja wspólnie się złapać, pogadać oraz zagrać w gierkę. Będę tam grać z widzami w World of Warships. Jak chcecie wpaść na gierkę, no to w pierwszej linijce opisu jest link do pobrania statku. World of Warships jest darmowe, a z linku poniżej dostaniecie na start siedem dni konta premium, dwa miliony kredytów, pięćset dublonów oraz rzadki okręt premium. Gra polega na bitwach morskich, w którą możecie grać razem ze swoimi znajomymi. Do dyspozycji macie ponad pięćset historycznych statków oraz kilkadziesiąt mapek, gdzie na każdą z nich przypada inna strategia, więc nie będzie wam się nudzić. Wpadajcie jutro na dwudziestą na wspólną gierkę w World of Warships, tutaj jest mój nick w grze, a linka do pobrania statków macie w opisie. W ostatnim materiale pokazałem wam wiadomości milionowego influencera, który wysyłał do piętnastoletniej Wicki. Były one obrzydliwe i nieodpowiedzialne. Do wszystkiego szybko przyznał się Xayoo, najpierw pisząc bardzo błyskotliwy komentarz pod moim filmem. Czasem własny koń potrafi człowieka wyprowadzić w pole. <sighs> Widząc ten komentarz w powiadomieniach YouTube Studio, już od razu zakładałem, w jaką stronę będziemy iść, czyli beczka, satyra i rozmydlanie tematu. Dzisiaj podsumujemy wszystko, co pojawiło się w internecie po moim ostatnim materiale i powiem wam, czy napłynęło coś nowego. Ironiczny nastrój został podbity na Twitterze, gdzie w pierwszym zdaniu Xayoo stwierdził, że wiadomo od razu, kto za tymi wiadomościami stał, no bo mm, dobry ris, takiego dobrego podrywu nie mógł mieć nikt inny jak on. Stwierdził, że lubi pisać jak kretyn, a takich D M-ów ma mieć otwartych pięćset. Nie wiem, kurwa, gratulacje. Dodał również, że faktycznie dziewczyna była za młoda na taką wymianę wiadomości i jest mu głupio oraz przyznaje się do swojej winy. W tej wypowiedzi, jak i późniejszych, te poważne statementy przeplatane są robieniem beki z całego zdarzenia. Podczas wyżej przytoczonego tweeta prosił również o niepisanie do niego hejterskich komentarzy w D M, ponieważ nie chce pominąć żadnego nowego zgłoszenia. Czy to, że to wina dziewczyn, ponieważ przez nie Nie staje już mu do filmów porno. Taktyka żarcików jednak nie działała najlepiej. W komentarzach ludzie zamiast się śmiać, no to po prostu cisnęli go za bycie klaunem czy zwyrolem, który zamiast się poważnie odnieść czy przeprosić, bombarduje ludzi tymi odklejonymi tweetami, w których, co najlepsze, ludzie sami zaczęli się gubić. Pod pierwszym statementem Xayoo jeden z widzów napisał: po prostu obrzydliwe. Na co streamer mu przytaknął, dodając, że faktycznie nie była najlepsza, mając na myśli dziewczynę. Za to kilka godzin później napisał kolejnego dłuższego tweeta, gdzie y, niby przeprasza, twierdząc, że nie patrzył na swoje zachowanie tak krytycznie, umówił się do seksuologa, aby zdiagnozował oraz wyleczył jego problemy, dodał, że o przebiegach terapii będzie informował regularnie widzów, a na koniec wyjaśnił, że jego wcześniejsza wypowiedź była pisana w emocjach. Zastanawiał się też przez chwilę, czy ma odejść z internetu, ale jednak woli pokazać ludziom swoją wielką przemianę. Mało tego, napisał nawet, że chce ze mną podjąć współpracę. I widać było, że ten tweet był znowu takim ironicznym wysrywem oraz po prostu robieniem sobie jaj. Natomiast wiele osób wzięło to na poważnie, co jest dosyć ciekawym zjawiskiem, bo gość doprowadził do sytuacji, gdzie ludzie już sami nie wiedzieli, czy on pisze coś na poważnie, czy sobie żartuje. I taka sinusoida trwała cały czas. W kolejnym tweetie napisał, że ma teraz sporo stresu w życiu, no i przyda mu się odrobina relaksu i załączył zdjęcie siedziby firmy, która produkuje filmy pornograficzne. Za to parę godzin później wleciał kolejny z pozoru poważny wpis, w którym Xayoo napisał, że właśnie odbył wizytę u psychologa psychoterapeuty, został podobno odesłany na testy osobowości pod kątem narcyzmu czy socjopatii, dodał, że będzie pracował nad sobą oraz popełnionymi błędami i na samym końcu dodał, że jednak hashtag resocjalizacja, never give up i new beginning. Odpowiadając na komentarze twierdził, że nie jest to żadna ściema i mówi w stu procentach poważnie. Potem jednak znowu zmienił swoje podejście, no i napisał, że screeny to fake. Pisał też, że minęły dwadzieścia cztery godziny od zjechania na ręcznym do softów i że dla zaburzonego człowieka jak on to bardzo dużo znaczy, a terapia przynosi efekty. W międzyczasie w internecie zaczęły pojawiać się spekulacje na temat tożsamości dziewczyny z mojego filmu. Sam nie jestem pewien, czy ten fake został zapoczątkowany na Wykopie czy na Twitterze, ale losowe konta zaczęły pisać, że dziewczyna z mojego filmu to jest jakaś pani, która sprzedaje w internecie swoje majtki czy zużyte tampony. Tak, w internecie są takie miejsca. Więc od razu pojawiły się głosy, że wow, co za dzika, Xayoo legenda niewinny. Tyle, że to był fake, to był po prostu fake news, którego nikt nie zweryfikował, a te tweety miały dosyć spory zasięg. To nie była ta dziewczyna, o czym napisałem na Insta Stories. Xayoo za to postanowił podbijać tego fake newsa, pisząc, że ugrał dobry deal na Majtkomacie dwa plus jeden. Xayoo pomiędzy tym wszystkim cisnął też osoby, które go krytykowały, czy wstawił zdjęcie z narysowanym zegarkiem. Takie podejście błaznowania, śmiesznych tekścików czy ironii niesamowicie śmieszyło społeczność, którą zbudował sobie Xayoo. Czyli wiecie, no takich powiedzmy sobie szczerze, niedojrzałych osób, które mają czternaście, piętnaście, szesnaście lat i myślą, że są dorośli, ale niestety dla Xayoo każdy normalny twórca, jak i jego podopieczni, których sam stworzył, jednogłośnie i prawidłowo skrytykowali jego zachowanie. Całą sytuację skomentował Rybson na swoim live'ie, który blisko działał z Xayoo. Był z nim również w jednej drużynie e-sportowej podczas wybuchu całej afery. I dzień przed przyznaniem się Xayoo do screenów ogłosili współpracę z Operą G X, która wycofała się od razu po pierwszym wpisie streamera. Rybson powiedział, że mimo iż trzymali się razem, no to nigdy nie wchodził w jego prywatę oraz bardzo mało wiedział o jego życiu. Jak sam powiedział, to od zawsze wiedział, że Xayoo był spniarzem.
Wiedziałem, że Xayoo jest s***arzem. No to wiedzieli wszyscy, nie? To wiedzieli wszyscy. No zawsze coś tam pisał, pisał i tak dalej, i tak dalej.
Jednak jest teraz w ogromnym szoku oraz uważa, że Xayoo odwalił manianę.
No od, od totalnie. Ja, mój mózg dalej nie jest w stanie uwierzyć w to, co się stało, jak coś. I jestem w ogromnym szoku.
Suchar tak samo wypowiedział się negatywnie o jego niesmacznym zachowaniu
Dla mnie te wiadomości były w chuj smaczne. Ja jako osoba, która gdzieś, gdzieś tam hejtuje, czy to Pasuta, czy A M G, no to te wiadomości, wiadomo, nie są, nie mają tej skali, ale też są po prostu w podobnym, niefajnym smaku.
oraz dał znać, że ludzie z zaplecza tworzący projekty wokół Xayoo, takie jak na przykład Bita Śmietanka, napisali Sucharowi, że nie chcą już mieć z Marcinem do czynienia.
Z tydzień temu zacząłem temat bitej śmietanki, to na przykład wczoraj główny producent, co robił na bitą śmietankę, powiedział, że, że nie ma zamiaru robić na przykład z Xayem bitej śmietanki.
Na koniec Suchar wspomniał, że Xayoo nawet nie wyświetlił od niego prywatnej wiadomości.
Napisałem do Marcina Xayoo Majkuta bardzo długą wiadomość. Mam wrażenie, że Marcin troszkę, no, nawet nie wiem jak to określić, no, coś się popaliło, bo od dwudziestu godzin tej wiadomości nawet nie wyświetlił, mimo że na przykład Rybson mu też pisał, że mi odpisał.
Ciekawą reakcją był Japczan, czyli również jeden z aktualnych bądź już byłych kolegów Xayoo, który sam stwierdził, że nie wie, jak wygląda piętnastolatka i dopiero kiedy znalazł kogoś takiego w swoim otoczeniu, to jego perspektywa zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni. No i jednoznacznie skrytykował takie kontakty.
Ja bym musiał dziecko tu piętnastoletnie zobaczyć. Ja nie wiem, jak wygląda dziecko piętnastoletnie. Co to k***a jest piętnaście lat?
No cześć.
Ile lat ma Michał?
piętnaście w tym roku.
Ja p***le, dobra, nara. Nie, ja zmieniam zdanie o sto osiemdziesiąt stopni. Przecież ten, ten mój brat jest upośledzony, k***a, on ma piętnaście lat, to to dziecko też ma. To jest dziecko jebane, ja zmieniam zdanie w stu procentach, kurwa. Dla mnie to jest złe, jednak nie pochwalam tego.
Nieuczesana podkreśliła, że dla typowej nastolatki, która na co dzień ma zmartwienia typu nadchodzący sprawdzian, wizja randkowania czy posiadania bliższej relacji z idolem jest niesamowicie atrakcyjna.
Taki autorytet w postaci osoby, którą się ogląda, wielbi, wspiera, który jest wychwalany w internecie, to pamiętajcie, że z pozycji piętnastolatki, która chodzi se do szkółki i idzie na sprawdzian z matematyki, to wizja randkowania z takim idolem jej z internetu bardzo powiedzmy, bardzo jak, jak książę z bajki praktycznie, więc proszę, kochani, nie oczekujmy od takiej osoby zdrowego rozsądku.
Mimo zachowania Xayoo zawsze znajdą się osoby, które będą go bronić, no bo stworzył sobie community, dla których takie błaznowanie to jest sigma. Trzeba być wyrozumiałym, dajmy im dojrzeć w spokoju, ok? Wszystkie wypowiedzi Xaya mogły być spowodowane staraniem się zakrycia faktycznego problemu i próbą zmęczenia publiki tym tematem, ale kiedy to się nie powiodło, a ludzi te posty zaczęły już bardziej żenować niż śmieszyć, to Xayoo w końcu postanowił dać potężny i obszerny post, w którym w pełni poważnie odniósł się do dramy. I sam wpis nie został już poprzeplatany jakimiś żarcikami, więc można go chyba uznać za oficjalny statement. Zaczyna się od deklaracji, że musi ochłonąć, przestać się udzielać i oddalić z internetu. Wyznał, że istnieje jego zdehumanizowana część, z którą kłóci się całe życie i nie potrafi odczuć winy względem stingu, który robił ze wszystkimi dziewczynami. Kobiet miało być wiele, a go nie obchodziło ich samopoczucie, cel tych działań czy wiek. Jednak do interakcji w realu miało żadnych nie dochodzić. No wiecie, już po Pandorze takie, jak się okazało, prawnie ryzykowne, było nie pytanie o wiek i to dotarło do Xayoo. Ale wiecie, on to traktował jak grę, zmieniał skiny, wypruty z emocji. Prawdziwy, zimny twardziel. Co nie? Kolejna część dotyczy sytuacji z dziewczyną. Xayoo opisuje ją jako osobę zaburzoną. Śmieszne jest to, że w całym tym statemencie robi z siebie ofiarę i bardzo starał się odciąć od tej sytuacji, ale nie do końca wiedział jak. Stwierdził, że dziewczyna z mojego filmu była i pewnie nadal jest zaburzona psychicznie, a on patrzył na nią jak kolejną z wielu N P C-ów i absolutną świruskę, a nie realnego człowieka z problemami. Na początku miał myśli, że troluje go swoimi wiadomościami, jakoby go kochała, ale tak się nie okazało. Miała ona do niego non-stop wypisywać, mimo iż ograniczył jej konto i urwał kontakt. I to jest akurat ciekawy statement co do dziewczyny, no bo okazuje się, że mam cały zapis tej konwersacji i nie dość, że nie było tam jakiegoś codziennego wyznawania miłości, nachalnego kontaktu, poza pierwszymi próbami zwrócenia na siebie uwagi, to było wiele momentów, jak Xayoo sam inicjował rozmowę z dziewczyną i w zasadzie sam na nią naciskał, a nie, że psychopatyczna świruska sama prowadziła za sobą monolog, żeby jej idol w końcu odpisał. No lipa lipa, następny dzień, szkoda, że umarłaś, byłaś w porządku. Kolejna inicjacja rozmowy, jak się czujesz, perełko? Nie przestałem o tobie myśleć calutką noc. Kolejna inicjacja rozmowy, a dziś twój dzień czy nie? Dalej czytamy. Nie wiedziałem, co mam zrobić i jak ją pogonić. Realnie bałem się, że zrobi sobie krzywdę, więc milczałem i czekałem, aż jej się znudzi. Ale to powtarzało się każdego dnia. I tutaj ponownie wiemy, że nie milczał i nie czekał na znudzenie drugiej strony. A ponadto nie wiem, o co chodzi z tą obawą, że dziewczyna by sobie zrobiła krzywdę. W całej konwersacji absolutnie nic takiego nie sugerowała. A teraz banger, no bo Xayoo tłumaczy swoje zwyrolskie wiadomości. Pisałem do niej takie debilizmy, które już wiedziałem, że akceptowała, ale o tyle inne, żeby w końcu coś zrozumiała. Nie wiedziałem, co mam do niej pisać, bo na każdą creepy wiadomość odpowiadała, jak gdyby nic się nie działo. A na każdą, w której próbowałem ją od siebie zdystansować, albo mnie przepraszała, albo mówiła, że poczeka, aż mi się polepszy. Czyli jak od razu zauważyłeś chorą i atencyjną psychofankę, która wypisuje od ciebie od miesięcy, to co robisz? No normalne, wchodzisz w interakcję i ciągniesz od niej fotki oraz naciskasz na te rozbierane. A to wszystko po to, żeby ją odstraszyć, no bo po co blokować? Po zapisie całej konwersacji nie wygląda na to, że dziewczyna obsesyjnie wypisywała, czy była jakąś świruską. Xayoo nie pokazał na to swoich dowodów, a ona tego nie potwierdza. Więc bardziej wygląda to na próbę zrzucenia winy na nią, co samo w sobie jest słabe. Dalej czytamy. Kilka miesięcy bez odpowiedzi. Codziennie pisała do mnie, ona i jej koleżanki. Wiadomości typu czeka na pierścionek, nie kryj się z uczuciami, napisz do niej, zobacz co wstawiła na story. I tutaj widzowie nie do końca znają chronologię, ale jeszcze wcześniej dziewczyna mu napisała długą wiadomość, gdzie jasno dała znać, że Xayoo jej się spodobał. Zrobiła sobie nadzieję, no i w sumie to ta relacja siada jej na psychę. A ten, na jej emocjonalne zwierzenie, napisał, że wydaje mi się, że za dużo myślisz, wyluzuj, naprawdę wyluzuj dziewczyno. I zaledwie półtora miesiąca później wrócił do naciskania o fotki. I rzeczywiście mimo widocznych przerw w konwersacjach ciągle do nich wracał. Więc to nie było tak, że biedny Marcin był pogrążony w jednostronnym monologu ze strony psychofanki. Zbliżało się wydarzenie na żywo, na którym miałem być. Mimo tego, że znów od miesięcy jej nie odpisałem ani nie wyświetlałem jej wiadomości, codziennie pisała do mnie kilka razy i twierdziła, że przyjedzie, ma niespodziankę. Znajdzie mnie i wreszcie się spotkamy i porozmawiamy. Wtedy finalnie wystosowałem wiadomość, w której proszę ją, żeby odpuściła. Kilka dni później regularnie zaczęła pisać do mnie jedna z jej zaangażowanych wcześniej koleżanek, że mnie zabije, że zna mój adres i zniszczy mi życie. Więc Xayoo zwala winę na dziewczynę oraz jej koleżanki, ale nie dostrzega tego, że jest to konsekwencja jego własnych działań. To jest efekt wielomiesięcznego budowania relacji z nastolatką, podtrzymywania kontaktu, wracania do rozmów, gdy było mu to na rękę, czy ignorowania jasnych sygnałów emocjonalnego zaangażowania z jej strony. A wystarczyło spytać o wiek na starcie, zauważyć, że masz do czynienia z nastolatką, co kurwa naprawdę nie było trudne, patrząc na jej zdjęcia, sposób rozmowy czy zachowanie. Nasz Sigma potrafił zdiagnozować jej problemy psychiczne czy obsesje, ale nie to, że ma do czynienia z jeszcze nastolatką. No a teraz robi z siebie ofiarę, bo finalnie dziewczyny, o ile jest to w ogóle prawda, zachowały się niedojrzale, a jedna z nich ponoć miała mu grozić. Może zamiast robić jej nadzieję, trzeba było po prostu nie zagadywać na jej monologi. Może trzeba było zakończyć to wcześniej niż przez miesiące podtrzymywać ten kontakt. Może trzeba było jasno napisać, że trolujesz, a nie kiedy zrobiło się dla ciebie niewygodnie. Bo jak sam widziałeś, po twojej pierwszej poważnej wiadomości, w której jednoznacznie się odciąłeś, kontakt się skończył.
No i co? Nie można było tak od razu? Więc możesz próbować zwalać winę na nastolatkę i jej niedojrzałe koleżanki. Ale to ty podjąłeś decyzję, by nawiązać ten kontakt. To ty zdecydowałeś się na rozmowy, zdjęcia i podtrzymywanie tej relacji. Więc nie dziw się, że nastolatka zachowała się jak nastolatka. Może zamiast szukać winnych, weź to na klatę. Bo gdyby ta dziewczyna okazała się równie nierozsądna co ty, to dziś nie tłumaczyłbyś się przed internetem, a przed prokuratorem, dlaczego wyciągnąłeś treści pornograficzne od nieletniej. Ale jest mała nadzieja dla Xayoo, taka tyci tyci delikateńka. No bo choć raz Xayoo stwierdza, to wszystko nie zmienia oczywiście tego, że nie powinienem być dawać jej nawet grama uwagi, nie powinienem pisać niestosownych wiadomości, a przynajmniej potwierdzić, że jest świadoma i właściwa do popełnienia takich decyzji. Tak, dokładnie. Długo musieliśmy czekać na to zdanie. Na końcu Xayoo tłumaczy swoje wstępne zachowanie i argumentuje to chęcią zagrania na nosie wszystkim oburzonym ludziom i informuje, że jest popsuty i potrzebuje kompleksowej pomocy. Podsumowując całą tą ogromną wiadomość Xayoo, no to jest ona bardzo dziurawa. Próbuje przedstawić krytykujących go ludzi jako tłum żądny krwi, ale ignoruje fakt, że on jest źródłem problemu. Ludzie nie są żądni krwi, oni po prostu mają dosyć toksycznych twórców, którzy nie są w stanie wziąć odpowiedzialności na klatę. Wystarczy nie odpierdalać jako taki twórca i jest po problemie. Zauważ, że nikt nie miałby do ciebie problemu. Do twojego trollingu, do stylu bycia i tak dalej. Ale pewnych granic nie powinno się przekraczać i to tylko ty świadomie ryzykowałeś. Śmieszne jest to, że największy problem widzisz w kanałach, które to nagłaśniają, a nie w tym, co robisz. I pewnie zastanawiacie się, czy dziewczyn było więcej. No cóż, sam Xayoo się do tego przyznał, że była to dla niego rutyna, a odzew w sieci to tylko potwierdził. A czy będzie miał z tego konsekwencje prawne? To już tylko jego problem.
Żadna laska się na mnie nie roz... w internecie. Słuchaj, ja się nie mam czego wstydzić. Ja jestem za tym, że jeżeli coś wchodzi do internetu i ktoś uważa to za problem, to to nie jest mój problem, tylko jego problem, że uważa to za problem. Sporo głupich rzeczy w życiu zrobiłem, ale nie powiedziałbym, że to jest coś, co ja mam za uszami.
To tyle, subskrybujcie kanał, aby być na czasie i nie pominąć kolejnych odcinków, a w międzyczasie wpadajcie na inne kanały na czasie, aby sprawdzić newsy z innych sfer internetu. Pa, pa! Partnerem kanału jest X T B, czyli polska platforma inwestycyjna oferująca tysiące instrumentów finansowych. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w linku w opisie.